Siemanko widzowie, dzisiaj zagramy w sobie w Ukraść Brainrot. I już trochę w tą grę grałem. I może coś dobrego przyjdzie. Będzie. Więc gramy na prywatnym. Oto to jest moja baza. Mm. Czekamy, aż coś dobrego poleci. Mm. Mm. Mitycznie jest dopiero za czternaście minut. Mhm. Teraz najbardziej chcę zrobić bazę Brainrot God, a potem robię z sekretów. Mhm. Szkoda, że to nie działa, te buble, coś. trzynaście minut, o nie. Plus zbiorę sobie pieniądze. A w komentarzach pisać swoje imiona, to mogę dodać. Kto chce ze mną zagrać. Mogę dać brainoty. Mm. Ten mityk więcej daje, więc go kupię.
Rhino Toasterino.
Mhm. Szimpanzini. Mm. Szkoda, że nie nagrywałem na event, ale też nie nagrywałem dlatego na event, że mm, po prostu no jakby zapomniałem o tym evencie i po prostu grałem w inne gry. Bo jak chcecie, to piszcie w komentarzach, jakie gry następne polecia, polecacie. Mm-hmm.
Mm. Szkoda, że nie mam robuxów, bo wszystkie wydałem, abym kupił szczęście. Może by coś dobrego leciało. Dopiero za jedenaście minut. Uff. Mhm. I lecimy. Dobrego. Mhm. jedenaście minut. A na sto like gr robimy dwadzieścia cztery godziny w, w ukraść Brainrot, Steal Brainrot. I bez przerwania będzie dwudziestoczterogodzinna. Ale musicie wbić sto, sto lajków. Hmm. dziesięć minut zostało do gwarantowanego mityka. Czy to jest update? Powiedzcie mi. Nie, to nie jest update. Nie. Myślałem, że to update. Co tu? Aha, punkt. Mm. Na razie nic dobrego nie leci. Mm. Mm. Więc A też oddaję jakby brainoty, dlatego że będę robił rebirfa i kto chce pisać swoje nazwę w Robloxie i będę oddawał. Bo potrzebuję rebirfa, bo nie robiłem. Hmm. A jak, jak ktoś napisze szybko komentarz ze swoim naz- nazwą w Robloxie, to nawet możemy dzisiaj zagrać. Zostało tylko osiem minut do gwarantowanego mityka. Hmm. Hmm. Tung, tung, sahur. A jak chcecie Delhi, musicie wbić, mm, nie wiem, pięćset lajków i będzie Delhi. Mm. Mm. A kolejny odcinek może być jeszcze dzisiaj albo jutro. Zależy. Mhm. Ale, bo tu pisało, jak patrzyłem, że, że tylko stracę tych, co potrzebuję do rebirfa, a moich brainotów tych nie stracę, czy nie wiem, napiszcie w komentarzu. Hmm.
O, lecimy tyk. Sprzedajemy.
Orangutini Ananassini.
Mhm. Piszcie komentarze.
Espresso signora.
Espresso Signora! Co ty mówisz? Ale mam szczęście. Co najmniej daje? To. Espresso Signora! Jeszcze lawa do tego.
Espresso signora.
Jest. Co? Mm. No. Ile ona daje? Co? Jak dużo więcej niż mój Cocofanto Elefanto. Mm. Mm. Dajcie coś jeszcze dobrego. What the hell? Czemu to tak wywala? Co to lata? Jak wiecie, widzowie, to piszcie w komentarzach. Hmm. A jak wbijemy w sto subów, to robimy odcinek z komentarza, który będzie miał najwięcej mm, lajków. Nawet to może być, nie wiem, z czego wy chcecie. Z FIFA, z Minecrafta. Ale FIFA to znaczy, że zależy z jakiej, bo z, na tej na telefon czy na konsolę. Bo mam na, na konsolę i na telefon mam FIFA. Więc wybierzcie sobie. O, co się stało? Wywaliło mnie z serwera. To weźmiemy jeszcze drugi mam.
Dobra, jest. Jest. Czemu to zawsze trzeba znowu kupować? Hmm. Znowu muszę czekać na mityka. Hmm. Puccino. Mhm. Dajcie coś dobrego jeszcze. Co to? Co? Bro. Ktoś mi ukradł. Jaki? Jaki typ? Nie no, nie wierzę. Co mi ukradł? Nie no. Takiego dobrego jeszcze. Hmm. Jezu. Aż mi się chciało nagrywać. Co za ludzie. I teraz jeszcze nic dobrego nie leci. Mhm. Dlaczego akurat? Bo bym wolał stracić tego Cofanto Elefanto niż Espressone Signore. Już ósmo jest. Jak ten czas szybko mija. Długo nie będę nagrywał, dlatego że za niedługo idę na śniadanie. W sumie to już za chwilę, więc będę już kończył, ale może jak zjem śniadanie, to może zrobię live'a, ale nie wiem, czy mogę. Nie, widzowie, on znowu tu dołączył. Ja wychodzę. Ma... Widzowie, ja kończę, bo jeszcze znowu mi coś ukradnie.
Więc to będzie już koniec. Może za, nie wiem, jak zjem śniadanie, to będzie kolejny odcinek. Pa, pa!